Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali.
Ta dzisiejsza Ewangelia jest do ciebie, do ucznia Jezusa. On już nie nazywa cię sługą, ale swoim przyjacielem, ponieważ chce objawić ci wszystko, co usłyszał od swojego Ojca. Oznacza to, że nie zabraknie ci mądrości z nieba potrzebnej do twoich zadań w Kościele. Kiedy Jezus mówi o tym, że nikt nie ma większej miłości, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, mówi najpierw o sobie i o swojej miłości do tych, których kocha. Kocha On nie tylko swoich najbliższych uczniów, ale i kolejne kręgi ludzi, w tym Kościół. Święty Maksymilian Kolbe kiedyś jako mały chłopiec trochę narozrabiał w domu. Jego mama bardzo się zmartwiła i powiedziała: idź do kościoła, tam może Pan Jezus, Matka Boża, przemówi ci do rozsądku. I kiedy poszedł i modlił się przed obrazem Matki Bożej, miał takie widzenie. Maryja trzymała w ręku dwie korony, białą i czerwoną. Biała oznaczała wyznawanie wiary każdego dnia, natomiast czerwona oznaczała męczeństwo. I tak jakby chciała spytać, którą chcesz wybrać, białą czy czerwoną? On wybrał obydwie. Wiele jego działalności w życiu sprawiły, że głosił maksymalnie miłość do Jezusa.
Ale święty Maksymilian to także męczennik. Kiedy w obozie w Auschwitz jeden z więźniów uciekł, 10 innych miało iść na śmierć. Wtedy Maksymilian wystąpił z szeregu i oddał życie za drugiego człowieka. Zamienił się z Franciszkiem Gajowniczkiem. Dla nas wzorem jest zawsze Jezus, który spełniał wolę Ojca aż do końca. Oddał życie za każdego z nas z miłości. Miłość Jezusa jest autentyczna, prawdziwa. Również dzisiaj każdemu z nas Pan Jezus stawia dwie możliwości naszej duchowości, abyśmy poprzez słowa i konkretne czyny, pomimo wszystko szli zawsze tą drogą chrześcijańskiego życia, tak jak święty ojciec Maksymilian. Jeśli Duch Święty rzeczywiście daje ci jakąś misję, da również wszystko, co potrzebne do jej wykonania: moc, miłość i mądrość. Uwierz w to i daj się Bogu prowadzić. Bóg naprawdę nie opuszcza swojego Kościoła, tylko mówi do niego i prowadzi go również przez ciebie.
Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.